Dzień dobry, kochane pszczółki, robaczki, rybki, motylki. Dzień dobry, po prostu dzień dobry. Wróciłam ze szkoły, byłam już z pieskiem, dałam mu jeść, oczywiście rano. Na początek, w Dniu Kobiet, pragnę Wam wszystkim kobietom tutaj zebranym, moim drogim, złożyć z całego serca wszystkiego najlepszego życia w samym zdrowiu, w samym dostatku, wielkiej miłości oraz spełnienia marzeń. Wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet. Kobiety, dzisiaj odpoczywajmy, świętujmy, bawmy się dobrze. To na tyle. Słuchajcie, wczoraj złamał mi się paznokieć. Miałam nic z tym nie zrobić, ale wyglądało to naprawdę okropnie. Zobaczcie. To są moje paznokcie. Wszystkie krótkie. Wszystkie. Króciuteńkie. Dlatego teraz będę malowała tym lakierem. Tutaj w tym ręku trochę dłuższe zostały te paznokcie. Ale przy tym ten lakier tak fajnie wygląda na paznokciach, że nie zwracam uwagi aż nad to, że mam takie króciuteńkie paznokcie. Na szczęście u mnie paznokcie bardzo szybko rosną, więc odrosną. I jak odrosną, to będą już znowu twarde i ładne i długie. Raz na jakiś czas mi tak się robi, wtedy trzeba je po prostu od nowa wyhodować. Zapomniałam wyciągnąć mięsa. Zapomniałam wyciągnąć mięso z zamrażalnika. I nie będzie dzisiaj kulek mocy, tak zwane. Miałam robić pyzy domowej roboty z mięsem, no ale zapomniałam wyciągnąć mięso. Teraz już jest za późno, bo to trochę, wiecie, trzeba ziemniaki obrać, ugotować, przememlać, mięso tak samo zrobić, przyprawić. Jest dużo roboty. Zanim się mięsko rozmrozi, to będzie już 6:00. <laughs> Nie no, żarty żartami. Po prostu dzisiaj na noc wyciągnę i jutro zrobimy. Ale za to wczoraj wieczorem ci, co mają Instagrama i mnie tam obserwują, o Jezu, jaki ciężki film, wiedzą, że zrobiłam tarą, ciasto 3 bit z przepisu Kasi. Przepisu Kasi. Nie wiem na razie, jak wygląda, jak smakuje. Po obiedzie będziemy testować, czy jest dobre. Kochani, także dzisiaj ciasto 3 bit. Kasia Opolanka naprawdę świetnie pokazuje te ciasta i ja jestem noga w robieniu ciast, ale od pory, kiedy trafiłam na jej kanał, To wszystkie ciasta, co robię, mi wychodzą. No naprawdę, jak Bonie, Dydy, wszystkie jej ciasta mi wychodzą. To jest naprawdę genialne. Genialnie. Nie wąchaj, piesku. Ja wiem, że tu pięknie pachnie słodkością. Jedyne co, to kupiłam za mało herbatników. Mi się wydawało, że kupiłam 4 duże paczki, a okazało się, że to ja kupiłam jakieś średnie. I zabrakło mi jednej, jak to się mówi, warstwy, jednej warstwy herbatników i zamiast herbatników położyłam delicję. Także to troszkę ciasto będzie inaczej wyglądało i prawdopodobnie inaczej smakowało. Ale jak się nie ma, co się lubi, żarty żartami, oczywiście żartuję. Teraz ja sobie zrobię kawę. Kawę niestety Nescafe 3 w 1. Stety, niestety, jak nie mam takiej kawy, to lubię też, to mogę się napić takiej kawy, to nie ma problemu najmniejszego, bo Nescafe tak samo bardzo, bardzo lubię tą 3 w 1. To taka bardziej delikatna kawa. Dla mojego miśka na przykład jest za słaba, a ja nie mogę pić mocniejszych kaw, bo nie mogę i nie piję po prostu. I nawet nie lubię. Także kawusia, poodpisuję trochę na komentarze. Coś tam porobię w domu, wieczorem będę prasować, ale to dopiero późnym wieczorem. Jak wiem, że dzisiaj Misiek wraca do domu, bo dzwonił, także fajnie. Pozmienia pościel. <laughs> Do zobaczenia później w takim razie. Buziaczki. Miłego dnia, pa pa! Wykonałam makijaż dzisiaj troszkę inaczej. Znaczy, styl może ten sam, ale wykonałam tą paletką z Revlon. Tak? Tak. Brwi zrobiłam inaczej. Troszkę inaczej. Kredką. Powiem wam, że nie umiem, nie malowałam nigdy brwi kredką. Muszę się z powrotem nauczyć, jak to zarysować, czy wygląda to lepiej, czy wygląda to gorzej. Tak, wiem, nienawidzicie moich brwi. Niestety jeszcze z 2 miesiące musicie się pomęczyć. Musicie, nie musicie, jeżeli chcecie się <laughs> pomęczyć oglądając moje filmiki, z tego względu, że dopiero za 2 miesiące będę szła na poprawienie ich i tak dalej. Do tej pory muszę radzić sobie w ten sposób. Ale mi to nie przeszkadza. Grunt, że czuję się dobrze sama ze sobą. Wiadomo, że chciałabym już mieć je zrobione, ale Jest ok. Strasznie świecą się te cienie, bo to są cienie w kremie. Nie za bardzo lubię używać takich cieni w kremie, ale jak to się mówi, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, czy jakoś tak. Chodzi o to, że te cienie były w prezencie, jak kupiło się coś powyżej 10 funtów. Także można powiedzieć, że były za darmo, bo kupiłam sobie puder i właśnie to było w prezencie. Dzisiaj będę nagrywać dla Was pustaki. Ten filmik już na pewno się ukaże wcześniej. Słuchajcie, mam do Was taką prośbę. Mam tylko dwa pytania odnośnie Q&A, więc no, troszkę bez sensu, żeby odpowiadać tylko na dwa pytania. Jeżeli chcielibyście obejrzeć filmik właśnie z serii Q&A, to zapraszam Was do zadawania pytań, bo na razie to nie mam na co odpowiadać. Także prośba dzisiejsza, jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadawać mi je pod tym filmikiem. Będę bardzo wdzięczna, no bo to będzie dla mnie kolejny filmik. Dzisiaj za chwilę nagram właśnie pustaków, później poodpowiadam troszkę na komentarze i zobaczymy, ile mi zostanie czasu. Zajmę się już wtedy sprzątaniem kuchni i robieniem obiadu. Jak wrócę ze szkoły z dziećmi, chciałabym, żeby obiad już był gotowy. Tym razem z tego względu, że zupę można podgrzać. Misiu dzisiaj wraca, więc nie będę zawoziła mu jedzenia. Korzystam z tego i robię właśnie zupkę. I mam dzisiaj bardzo dużo prasowania. Także włączę sobie filmiki na YouTubie albo muzyczkę i będę prasowała. No to na tyle. Dzisiaj jestem w domowych ciuchach, nie przebieram się. Filmik również będzie nagrywany w domowych ciuchach. Jedyne co zrobię, to rozpuszczę sobie włosy. A propos włosów, wczoraj wykończyłam próbkę szamponu. Właśnie też będę mówiła. I powiem Wam, że włosy naprawdę mają świetną kondycję ostatnio. No oprócz tego, że zobaczcie, jak ładnie się błyszczą, naprawdę <clears throat> są dosyć zdrowe te olejki i szampony, wszystko tutaj działa. Naprawdę bardzo ładnie się błyszczą. Zrobiły się o wiele gęstsze. Końcówki oczywiście już trzeba podciąć niedługo. Zawsze to robię. Okej. Zabieram się do roboty. Do później.
Muzyka na dzisiaj do sprzątania.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get aware what they're trying to see.
Uwielbiam.
A Stella Maxwell right beside of me.
Ale zaraz wam pokażę kawałeczek.
A Ferrari, I'm buying.
Ten moment.
Even when the night is cold, I got that fire in my soul.
And as far as I can see, I just need privacy.
Uwielbiam tą kobietę, uwielbiam tą muzykę i idę właśnie robić obiad.
Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space.
Wcześniej dzisiaj i będę muciła tą piosenkę non-stop, power w głośnikach i lecimy z koksem. La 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 la. Troszkę już porobiłam, pozmywałam garki, paznokcie się trzymają. Blakuś. Tutaj. Buziaczek, <laughs> ale nie oblizuj mnie. Czekaj, o tak, dziękuję, no. Zobaczcie jaki. Nie wiem, co wy widzicie. Madziu, mam nadzieję, że widziałaś, że go dałam buziaka od ciebie. Dzisiaj z Magdą pisałam, pozdrawiam cię serdecznie. Na Facebooku chwilkę, kilka słów zamieniłyśmy. Ej! List mi zabrał. No, on chce się bawić, bo widzicie, dać mu fe. Słuchajcie, dzisiaj dostałam pocztą, znacie te, jak to się nazywa? Kolor, łapie kolor, tak jest napisane, więc to są te takie szmatki, o których niektóre z Was mówiły. Na pewno E jak Ewa mówiła, z tego co kojarzę właśnie o tych. Zobaczcie tutaj jeszcze na następne zakupy 40p off kupon. Mam takie, przyszła do mnie właśnie taka jedna do wypróbowania i ja dzisiaj ją wrzucę sobie do prania i jutro, czy tam kiedy w vlogu powiem Wam, jak mi się sprawdziła. Rosołek już się gotuje, znaczy wstawiłam. Tutaj mam całą furę prasowania. Widzicie te wszystkie rzeczy, co tu są. To jest moje prasowanie. O, zobaczcie. To jest cała fura prasowania, dlatego dzisiaj to poprasuję. Może nie wszystko, ale część dużą na pewno. Chociaż tu nie jest tak dużo, jakby się wydawało. Jest tylko rozwalone i robi bałagan, więc... O, popowieszane. Ja dzisiaj będę prasować właśnie jak wrócimy od... Nie od, jak wrócimy ze szkoły z Russellem. Russell zjemy obiadek, coś tam chwilę pokręcimy się i ja będę prasowała, bo dzisiaj muszę poprasować, poprać. Czuję się bardzo dobrze. Boli mnie głowa, ale tylko tak delikatnie. Wzięłam tabletkę i jest fajnie. Znaczy, <laughs> nie od tego, że wzięłam tabletkę i jest fajnie, nie zrozumcie mnie źle. Tylko jak się czuję tak jak teraz, to jest fantastycznie, mogę góry przenosić i ja wtedy w ten dzień muszę jak najwięcej porobić.
Góry mogłabym przenosić, ale no też muszę robić to ostrożnie, bo czym dużo będę robiła, jutro będę się mogła, to nie jest powiedziane, ale mogę się źle czuć, a tego nie chcę, wolę pomalutku, codziennie po trochu, to co trzeba, plus jakieś nadprogramowe i jest gicior. Dobrze, robaczki, ja zasiadam teraz, zrobię sobie chwilę przerwy, napiję się jakiejś herbatki lub gorący kubek. Odpiszę znowu na kilka komentarzy. Wiecie, że ja jestem do tyłu, ale zawsze odpiszę każdemu. No chyba że to będzie hejt, to od razu idzie do kosza. Chyba że hejt ładnie napisany, bo zdarzył się taki komentarz. Bardzo ładnie napisany i to był takie dokopanie mi, ale no nie mogłam tego skasować, bo słuchajcie, hejty też są potrzebne, tak? Hejty też są potrzebne i hejty też dają nam oglądalność, także słuchajcie, to by było na tyle. Na razie ja sobie odpocznę chwilę, uwalę się, jak to się mówi, tutaj na łóżeczku, poodpisuję, posłucham muzyki, zajrzę, może jakiś vlog ktoś wrzucił albo jakiś filmik, obejrzę i zabieram się dalej do roboty, bo jest już 20 po pierwszej, także niedługo pora sela. Do zobaczenia później. Pa, pa! Makaron mi się już gotuje, trochę <clears throat> wytarłam kurze z mojej toaletki. Jeszcze muszę umyć mój, jak to się nazywa, kominek, bo jest czarny, czarny. Muszę cały umyć, a nie tylko dolewać. Umyłam już mój zestaw pędzli. Słuchajcie, znacie jakiś fajny sposób, który mogę zastosować do mycia pędzli? Może jakiś płyn, może jakiś produkt, może coś takiego. Ja myłam moje pędzle w mydełku tym z Yves Rocher, tym brązowym, a z tym, jak to, z arganowym olejkiem, ale już mi się skończył i myję teraz mydłem do rąk albo mydłem tym do twarzy, żelem do twarzy. Ale wiecie co, jak się codziennie myje pędzle, to codziennie jak się myje pędzle, to one się naprawdę niszczą. Muszę sobie kupić więcej, bo mam naprawdę niewiele, ale to się zmieni, pokupuję sobie. No, także jak znacie jakąś fajną wodę albo jakiś właśnie fajny płyn, najlepiej z Bootsa, <laughs> to poradźcie mi, jak ja mogłabym kupić. Okej, to do później. Za 20 minut jadę po Russella, później zjemy obiad i właśnie poprasuję trochę. Także do później.
Zobaczcie, kochani, ile ja mam warzyw. Całą porę, ser naciowy, całą wielką marchewę. Warzywa nie kroję do rosołu z tego względu, że tylko i wyłącznie ja jej zjadam. Brykam jeść z tego względu, że uwielbiam rosół gorący. Inne danie czekam, aż ostygnie, ale rosół jem prawie wrzący. Także do zobaczenia później. Po obiedzie będę prasować i będziemy czekać już na miśka. Także jeszcze z wami się dzisiaj nie żegnam. Jeszcze coś dla was nagram.
Down Boy z
Żeby nie było, że ściema, zobaczcie, pobojowisko. W tle leci...
Mam Sexy Mama z The Balm. Polecała go Ania, powiem Wam szczerze, bardzo fajny produkt, natomiast
Leci filmik, tutaj moja szafencja, tutaj sobie prasuję. Tyle ciuchów jeszcze z grzejników, zawsze sobie wyciągam, tu mam do posortowania. Także lecę z koksem. Czas to pieniądz. Nie, żartuję. Póki mam siłę, chcę posprzątać. Tak jak wspominałam wcześniej. Co rusz trzeba coś robić, takie życie. Wiadomo, nie zawsze się dobrze czuję, nie zawsze mogę coś zrobić nadprogramowego, więc póki mam siłę, póki mam ochotę, to śmigam z koksem. Czekam na miśka. Jak wróci, zje obiad, to wtedy będziemy jeść ciacho. Pokażę wam, jak wyszło, czy wyszło, czy nie wyszło. Może kiedyś zrobię przepis. Pokażę wam, jak zrobić to ciasto. Zobaczymy. Dobra, zabieram się do pracy, bo naprawdę, o jak ładnie to wygląda. <laughs> Bardzo ładnie, czyściutko. Ach, no dobra, <laughs> pa! Taka historia, tak? Kochani, wyciągnęłam moje ciacho. Pomisiek wrócił, jest późno. Zobaczcie. Zobaczcie, spójrzcie tylko na to. Ale ładnie wygląda, zobacz.
Awesome.
Awesome. Zobaczymy, jak będzie smakować. Zobaczymy, jak to pokroisz. Chciałam tylko tak. I Misiek opowiedział mi całą historię związaną.
Swojego życia.
Nie, no pokaż te kwiatki. Dostałam kwiatki. No, no przestań. Na Dzień Kobiet, tak? Ostatnia wiązanka. W 3 sklepach byłeś, tak?
Mhm.
Super.
Jak się zaczyna szukać kwiatków o 7 wieczorem.
Właśnie, jeszcze w Dzień Kobiet, nie?
Dzień kobiet to tak jest.
Także Misiek kupił panciuni kwiatuszki. Chciał róż, ale już nie było niestety. Zostały chyba 4 wiązanki na krzyż i to w ostatnim sklepie jechał u nas w mieście. W ogóle już nie było. No tak to jest. Pojechał też dać mamie, mojej siostrze, szwagierce i Laura dostała, ja dostałam, czyli wszystkie kobitki dostałyśmy po kwiatku. My teraz będziemy kroić ciacho. Także zaraz wam pokażę, jak wygląda na talerzu. <laughs> Nie jedz z noża. Nie oblizuj, bo się skaleczysz i będziesz bez języka. Przyda ci się jeszcze.
I nie mówię tutaj o rozmowie. Zobaczcie, kochani, jak to ładnie wygląda ciacho. Dobre? I tu są te delicje.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre?
Bardzo dobre.
No to wcinaj.
Jeszcze tyle zostało po takim jebitnym kawałku.
Po dużym?
<laughs> Po dużym kawałku, tak?
Bo smakuje jak
Jak to?
lód z proszkiem i czekoladą.
Lód z proszkiem
I z czekoladowym proszkiem.
smakuje ci? No to bardzo dobre, widzicie?
I bardzo dobre.
No, od Russella to usłyszeć to, jeżeli chodzi o ciasta, bo on tak, wiecie, za ciastami nie bardzo. Pomimo to, że on bardzo dużo je słodyczy, to powiem wam, że on jest wybredny co do nich. To nie jest tak, że zje wszystko, co popadnie. Nie, nie, nie. Kochani, ja dzisiaj już się z wami żegnam. Oczywiście zobaczymy się jutro. O nie, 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 nie. Zobaczcie, poprasowałam wszyściutko, wszyściutko. Jeszcze nie zdążyłam pochować, bo niedawno skończyłam prasowanie, ale poprasowałam dosłownie wszystko. Jestem z siebie dumna. <laughs> Jutro będę miała czas na nagrywanie filmików, na sklep, na zrobienie kulek mocy, czyli pyz. Będę robiła sama domowe pyzy, bardzo lubię. Także cały dzień mam zajęty. To zobaczymy jutro, zobaczycie, co się będzie działo. Pa, pa! Buziaczki!